Dzień dobry pani. Zawsze widzę, że tu macie ścianę namalowaną na zewnątrz i chciałem zapytać, bo ja zrobiłem projekt, mogę zrobić to za darmo i chciałem... Nie można? Bo nie jest wasz? Pani nie może skontaktować z właścicielem? Na przykład? No. Ja potrzebuję 2 godziny, mogę to zrobić i naprawić to. Może być. Dobra. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Chciałem wyproponować to, a to mogę zrobić za darmo. Potrzebuję 2 godziny. Jak chcecie.
Nie, na razie nie, dziękuję.
Naprawdę?
Naprawdę. Na razie dziękuję. No ja wiem, że to jest ładne, ale nie, na razie dziękuję.
Dobra.
Muszę skonsultować z mężem.
A mogę? Tydzień temu oni chcieli taka reklama.
Mhm. Marchewka.
Sklep się nazywa Pani Marchewka i dlatego.
Aha. Skonsultuję z mężem.
Dobra. Pani chce mój numer czy coś?
Tak, poproszę.
69 69.
Okej, pan Chris.
Tak jest, pan Chris. <laughs>